Cześć, dzień dobry moi kochani, witajcie wszyscy przeserdecznie ponownie. Widzimy się w Heroesach piątych ponownie w scenariuszu Smoczy Rycerz i muszę wam przyznać, strasznie mi się głowa paruje, więc zachęcam od razu na dzień dobry do zostawienia łapki w górę i walnięcia jakiegoś komentarza, że tu jesteście. Możecie napisać, że jesteście na przykład pierwsi, którzy skomentowali ten film. A jak nie byliście pierwsi, napiszcie drugi, trzeci, czwarty, cokolwiek. Będzie mi niezmiernie miło, jeśli to zrobicie, bo to nam tutaj boostuje elegancko statystyki na kanale i dzięki temu możemy wracać sobie do tych wszystkich osób, które gdzieś tutaj na kanale były, no ale z jakiegoś tam powodu musiały odejść, bo na przykład nic nie wrzucałem. Słuchajcie, tak mi łeb paruje i to broń Boże nie przez te zagadki, nie przez te zagadki, które tutaj wszędzie mamy na każdym kroku, ale po prostu przez to, że cholernie, ale to cholernie dzisiaj długo przesiedziałem nad moją pracą magisterską i słuchajcie, myślałem, że jak będę, wiecie, na bezrobociu, to jakoś będzie mi kurczę felek łatwiej, będę miał dużo więcej czasu na to wszystko i tak dalej, ale za cholerę mam teraz tak zarobiony po prostu grafik. Tragicznie, tragicznie, słuchajcie, jestem w tym momencie zarobiony. Mam po prostu tyle na głowie aktualnie, że szkoda gadać. I no mam nadzieję, no już słuchajcie, dzisiaj wysyłam już ostatnie, dosłownie ostatnie poprawki klepie, jakie tylko tam gdzieś są. No i oznacza to, że już słuchajcie, za chwilkę, no już dzisiaj wysyłam finalną wersję pracy do promotora. Ewentualne jeszcze jakieś tam minimalne, sądzę, poprawki będzie mógł on wnieść, ale już raczej tam za dużo nawet nie wykmini chłop, więc sądzę, że już za chwilkę, za moment będziemy mieć jedną rzecz z głowy. No i będzie spokój już chociaż z jednym, nie? I będzie można już się skupić w spokoju tutaj na YouTubach i innych tego typu rzeczach. Słuchajcie, bardzo ważną rzeczą jest to, że jutro również mam rozmowę o pracę, o której wam już mówiłem, więc 10:30 trzymajcie za mnie wszyscy kciuki, tak żebym miał to już kurczę jakiś komfort psychiczny, zanim do... no, żebym miał po prostu komfort psychiczny, że już znalazłem tę pracę, wiecie, zawsze trochę inaczej będzie. Słuchajcie, co do samego scenariusza, okej, biorę to. Nie patrzę już na straty, bo tej armia nie jest nam jakoś mega potrzebna. <clears throat> Żeby was nie męczyć tym, czym męczyłem was w poprzednich... Okej, już coś się przycięło, ale widzę, że śmiga. Żeby was nie męczyć tym, czym męczyłem was spoko. W poprzednich... Super. W poprzednich odcinkach to po prostu już sobie przygotowałem odpowiedź na aktualną zagadkę. No i wiem co, czego, ile i tak dalej ma być, więc pozwolicie, znaczy <laughs> wybaczcie, że no niestety nie będziemy tym razem się znowu głowić na odcinku, już po prostu wiem, jestem przygotowany do tego. Także tutaj będziemy mogli sobie już na sam koniec po prostu zwyczajnie w świecie usiąść, pozbierać jednostki i wyjechać z tej mapy, no ale znacie mnie. Ja jak nie poczyszczę całej mapy, to nie będę sobą, nie? Nie będę się nazywał kuźwa Bishopem, tylko Gałganem. Więc nie mogę sobie odpuścić zdecydowanie, no i kurczę felek, no muszę.
Szczerze, daj mi te moralki. No, teraz mamy fajne morale. I teraz być może nam nie będą leciały na przykład na nich. Oj, morale 3, no super, teraz możemy składać sobie armię naprawdę świetną. Chociaż z drugiej strony, i tak jakie mamy teraz morale? 3. To i tak mamy plus 1, więc spoko, nie ma tragedii. Spoko, to tak możemy zostać na tym. Więc poczyścimy sobie jeszcze mapkę, nie jakoś przesadnie bardzo. Powiedzmy, że nie będę się bawił z każdym, absolutnie każdym stakiem po drodze. Ale tak wiecie, żeby było w miarę przyjemnie, żeby coś tu jeszcze sobie pogadać, żeby nie kończyć tego w 10 minut, bo mógłbym to spokojnie skończyć w 10 minut. No ale, słuchajcie, no ale weźmy sobie tysiaczka złota na pewno, idźmy się klepać dalej. Tracimy teraz bardzo dużo armii na tych autowalkach. A tak jak mówię, nie zależy mi na armii, bo armii i tak to nie będziemy... Okej, już w tym momencie mogę stracić chłopów, spoko. Bo armii tak już nie będziemy potrzebować zbyt wiele. No w ogóle bardzo dziwny jest ten scenariusz, to prawda. Armia tutaj nam jest praktycznie nieprzydatna do niczego, nie? Więc jest na pewno ciekawe. Okej, z wami też się pobijemy. Który w ogóle mamy level? 21. No patrzcie, jak ładnie tutaj levelowanie idzie, ale to przez to, że tak duże, no, tak duże staki tych jednostek tutaj cały czas narastają. I swoją drogą totalnie nie wiem, po co twórcy map powrzucali tutaj tyle różnych statystyk do pozbierania i tych wszystkich pierdół naokoło, bo to jest zwyczajnie w świecie niepotrzebne nikomu, nie? No, to jest szybki scenariusz wbrew pozorom, jeśli tylko się rozegra te wszystkie Wow, okej. Jeśli tylko się rozegra te wszystkie durnowate zagadki po drodze, to naprawdę jest bardzo, bardzo łatwy i przyjemny scenariusz do grania, więc totalnie nie ma się o co martwić w takiej sytuacji. Dobra. Ile zajmie nam tutaj podróż? 5 tur. Uuu, lala, dużo, bardzo dużo. No dobra, to zanim tam, no to w sumie już sobie zaczniemy kompletować armię naszą z zamku, nie? Straciliśmy wszystkie anioły, to wiemy, ale to jest luzik i tak będziemy potrzebować sobie tę armię tutaj zrobić. Jakąś minimalną, chociaż żebyś tam poprzeprawić jeszcze przez resztę posterunków wojskowych, bo na północy znajdują się tytany oraz diabły. Tutaj mamy dwa posterunki przystani. Po prawej jeszcze na wschód od nas znajdują się posterunek Nekropolis, więc tam jeszcze też trzeba będzie się udać. Dobra, słuchajcie, szczerze, wypieprzaj, git, ty też wypieprzaj, git, dobra. Jak tutaj widzimy, jak tutaj stoimy z armią, dobra, bierz, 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 no mamy wszystko, fajnie. No okej, jakaś tam tygodnióweczka wpadła, śmigaj tam, a mamy zaraz drugi tydzień, no to jeszcze raz, cofnijmy się tutaj. Mamy 2000 przyrostu na dzień. Spoko, mogło być więcej, ale nie ma i tak tragedii. Okej, śmigaj teraz tutaj, plusik do ruchu zawsze się przyda. 41 porobimy, jest niskie, no to chodźmy jeszcze raz tam. Wyczyścimy sobie teraz drugą część tej mapki, tego zewnętrznego już pierścienia, okręgu. No i będziemy chyba mogli już przechodzić powoli do kompletacji reszty tałatajstwa, nie? Jak wygląda nasza armia? No mamy 6 aniołów z portem 12 kawalerzystów, całkiem, całkiem wydaje mi się sympatycznie. Niskie tłum.
Bardzo niskie mnóstwo. No dobra, spoko. Mamy jeszcze parę tych. Parę tych gałganów wampirów, nie? Więc też na luzaczku. No nie, no gryfy znowu, no. Patrzcie, jakich przyrosło. Już było na początku 6, teraz już jest 22. Wow, ładnie. Szczerze, daj ciebie tutaj. No i okej, reszta może być tak ustawiona. No i dobra, zapraszam państwa, podlatujcie do mnie. Z wielką chęcią się z wami tutaj zmierzymy, nie? No, jeden ze szczęściem elegancko. Czy ty masz jakieś czary? Nie, ty totalnie nie masz żadnych czarów. Więc nawet się nie skupiam, bij po prostu z łapy, tak bijesz najwięcej. Ty waituj, no i podlatujcie koledzy. Super. Ładuj tutaj w tego jeszcze dwóch i dwóch, fantastycznie. Waituj. Dobra, no i ty się będziesz mógł w kogoś wbić zaraz. A to zaraz, waituj jeszcze. Fantastycznie, skoczyłeś przed. 2, 4, 2, 4. Okej, tutaj widzę, że cały czas ci pokazuje tak samo. No to wbijaj się tutaj, 2, 4. Trójka, spoko, za jednego kawalerzystę, okej, niechaj będzie, waituj. Próbuj dobić. Super. Wumpiesz. Ściągaj tego. Super, dwójeczka padła. Wbijaj, jedynka zawsze tam mniej trochę zleci, nie? No i teraz tak, ty mocno mi tutaj pieprzniesz. No ale spoko, dwa, za nic, no i fajnie, dobra, bez kontrataków wbijaj w takim razie ze szczęściem elegancko. No i Vittorio, czy już tutaj dokonasz dzieła? Dokonasz dzieła, superancko. Czyli są porobieni, straty w jednym kawalerzyście, okej, mogę to przyjąć. Spoko, trochę ich było, więc w gruncie rzeczy mogę to przyjąć. Starożytni Sylany, mamy level już kolejny, mamy 22, no to zajdźmy sobie tutaj od razu, może za darmo dostaniemy. Za 2 koła złota, dużo, no ale okej, pochód śmierci, jakby mi się miał do czegokolwiek przydać. Spoko, już wezmę. Z wami nie powinno być większych... Nie chce mi się tego rozgrywać po prostu, słuchajcie, nie chce mi się totalnie. Kilka niskie, 7, okej, spoko. W pierwszym strzale. No, po prostu weźmy tutaj po hajs i tyle, nie? Dawaj to, dawaj to, dawaj tysiaka kolejnego, 4 klocki mamy, super. Bylebyśmy się byli w stanie przebijać przez te następne tutaj garnizony, nazwijmy to, i będzie ok, nie? Tutaj będą duże straty. Ja pitole, widzieliście, ile ich było? 60. Wow. Naprawdę wow. Pobijmy was. Tak, 70 szkieletów to nie jest żadne wyzwanie dla nas. Horda, no jest ich sporo, no jest ich naprawdę sporo, muszę przyznać. 1500 złota weź. Idź dalej, zaraz będzie kolejny tydzień, więc kolejny przyrost będziemy mogli sobie zgarnąć. No ale jak tak dalej pójdzie, ja tutaj tak gadam, że my tej armii nie potrzebujemy, ale jak tak będzie zaraz szło dalej, to słuchajcie, my tutaj skończymy totalnie bez armii. Dobra, takie straty możemy mieć. Laskę bierz.
Okej, tu są rakszaski, tu są jakieś gówniaki, spoko. O, i mamy wojskowy posterunek Inferno, fajnie, fajnie, że jeszcze w tym tygodniu go łapiemy. Tak, wbijamy tutaj w was. Okej, spoko, biorę to. Dawaj mi tego diaboła od razu. No i dawaj w sumie czorciego lorda, why not? Idziemy dalej, idziemy sobie od razu po tytanki, nie? Goń, pewnie, że tak, super. Dawaj, po tysiaka expa skoczymy. Tam są kolejne diaboły. I gdzieś tutaj za nimi zaraz powinien się chyba chować właśnie ten posterunek Akademii, nie? Kurwa. Dobra, niskie tłum. No spróbujmy, bo za nimi jest dużo hajsu. Okej, za czarciego lorda biorę je w ciemno, szczerze mówiąc, ale tutaj mam dużo pieniędzy teraz i będziemy mogli sobie z tego elegancko zaraz wyrekrutować kolejnego diabła, który nam mega, mega podbije możliwości bojowe, tak naprawdę. Chodźmy tu, chodźmy tu. A, tam już przejścia nie mamy, dobra, spoko. To wbijaj tutaj, Vittorio. Zaczekaj tą jedną turkę. Jaką mamy teraz armię, co? To jest dobre pytanie. Jakąś tam mamy. Na pewno daj jeszcze was, jeszcze was. Spoko, spróbujemy się w was wbić niskie. To może jeszcze na walkę z wami weźmiemy was. Spoko. Dalej niskie, no ale to są, wziąłem sobie parę jednostek do robienia strat. Powtórzmy, 80 to jest dużo rakszasków, ale, no właśnie, ale jakoś zaraz ich tutaj porobimy, nie? Dawaj was do ściągania strat. Aha, mamy za dużo dużych jednostek. To tak szczerze, schowaj mi was. Daj mi tutaj ciebie i ciebie. Ciebie na środek postawimy, panie Czarci Lordzie. 112 do ilu? Do 92. No, Czarci Lordzi, znaczy te czorty zdecydowanie bardziej tutaj będą w stanie przytankować, więc luz. Ładuj tam w gnoja, elegancko. No i to jest walka, na której możemy porobić sobie straty. Ile macie morale? -1. Ajajajajajajaj, tego żebym nie przemyślał. A jak rzucimy łaskę, morale i wszystko o 1, tak? A to na wszystkich działa, czy tylko na nasze jednostki? Na wszystkich, czyli powinniście mieć teraz na 0 moralki. Dobrze kminie? Oj, morale mu siadły właśnie. Tak, macie na 0, no to jest okej. Dobra, ładuj w tego. Piątka ze szczęściem, pięknie i dwójka, super. Dobra, to tak. Oj, ty się tam... Nie, no dobra, wciśniesz się w niego, dobra, git. To wbijaj tutaj. Zabijasz szóstkę, piątkę, no dobra. To jeszcze będziesz tam na przyjęcie kontrataku jednego. Wbijaj w niego, dwójka, elegancko, wbijaj w niego. Trójka ze szczęściem, fajnie. Ty nigdzie nie dojdziesz, ty gdzieś dojdziesz. Dobra, wbijaj. Ściągniesz kontratak, piątka pada, super. Za żadnego, więc elegancko. No i wpadaj ty.
Czwóreczka, super. W anioła bijesz? No tak myślałem, teraz będziesz chciał mi go wykończyć pewnie, nie? Ładuj w niego, super. Dalej bez kontrataku, więc bij w niego. No, jeszcze go przestraszyłeś, elegancko. No i teraz się na tobie skupiamy, nie, kolego? Tak, ty tutaj. Chodź tu, diabole. Ładuj w niego na pełnej salwie. Trójka i dwójka, ładnie. No i super, w niego możecie bić ile chcecie. Dawaj tu. Okej. Ile ci helta zostało? 10, ok, czyli na kontrataku zdechniesz. Słuchaj, tuj. Ty bij w tego. Się powskrzeszasz na nim trochę, spoko. Mhm. No i ładuj tutaj. Kontratak zdejmiesz. Super. W gruncie rzeczy wbijaj w niego. Spoko, jeden pada. To są straty, z którymi się liczyliśmy. No i ósemka, cudownie. I teraz ty jesteś w stanie się na spokojnie wbić w niego bez żadnego kontrataku. Fajnie. 21 mi tutaj w czarcie go... Znaczy w czarta, bo to nie jest czarci lord. Więc na luzaku. Dwójka pada, fajnie, bij go. Fajnie. Bij go. Fajnie, całkiem mocno ta balista zaczyna łupać, nie? Naprawdę elegancko. Szóstka ze szczęściem, fajnie. Zostaje jeden, to on no nic już nie zrobi. Absolutnie nic. Wbijaj tu. Super. Wbijaj tu. Może jeden padnie? Super, ze szczęściem. Tracimy czarta? Wiem o tym, ale wbijamy się teraz tutaj diabłem. Super. Bez kontrataku. Wbijamy się aniołem. Super. Piątka bez kontrataku. 1, 2. Teraz najprawdopodobniej pada jeden anioł. Dokładnie tak. Spoko, liczyliśmy się z tym. Ale wąpierze znowu wbijają. 3 do 4 bez kontrataku. Siódemka aż ściągnęli. Wow. No i dobra, okej. Porobieni. Straty wydaje mi się, że są mniejsze niż komputer zakładał. Straciliśmy co? No, coś tam straciliśmy, ale wydaje mi się, że i tak mniej niż zakładał właśnie pan komputer. Dawaj to, dawaj to. Hajsu się jeszcze trochę nam przyda. Okej. Kolczuga do doświadczenia. Pozwólcie, że nie będę tym razem zakładał. Jak jestem wielkim fanem zazwyczaj tego artefaktu, tak tym razem pozwólcie, że jednak nie będę się w to bawił. Dobra, spoko. Ojej, ilu was tutaj jest. Wbijamy się tutaj. Bez strat, fajnie. Wbijamy się tutaj bez strat, 15 tym razem, fajnie. Dyplomacja, spoko. Może się będą przyłączać te gałgany wszystkie, nie? Biorę w ciemno. Okej, armia gówniana, bo gówniana, ale jest, słuchajcie, ale jest. Nie, nie zgadzaj się, chociażbyście byli ciekawym ciekawym punktem do zgarniania strat. Okej, padli. No i super, bierzemy sobie teraz jeszcze tytany do armii. Spoko, jak najbardziej biorę was. Tytany i rakszasy możemy wziąć, jak najbardziej. Tak już będziemy mieć teraz za dużo dużych jednostek, żeby coś tutaj jeszcze więcej pokminić. Nie będziemy tam może szli, co? Dobra, tu jest jeszcze Smocza Utopia, ej! To ja chyba chcę Smoczą Utopię jeszcze porobić, słuchajcie, zanim cokolwiek. Będziemy potrzebowali do tego serio większej ilości wojsk. Potrzebujemy jeszcze kościane smoki mieć tak generalnie, więc warto byłoby zaraz się jeszcze w nie zaopatrzyć. Dawaj tu, pewnie. Dawaj tu. Tysiaczek złota, fajnie, fajnie, fajnie. Fajnie. Jakby tyle kasy było jeszcze zawsze w tych wszystkich tych scenariuszach, nie? To byłoby cudownie. No dobra. Zgarniaj to, zgarniaj to. Tu są widmowe smoki. Na was bym spróbował pójść. Wy będziecie groźni. Oj, no ojej, wy jesteście bardzo groźni. Ale za wami jest dużo hajsu. Ile mi teraz z armii zostało? Nic mi z armii nie zostało. No spoko chyba. Dobra, zaraz sobie ją odbudujemy. To na luzie, nie? Dawaj to, dawaj to. Patrzcie, ile tu pieniędza było, nie? Dobra, mamy jeszcze mało turek już do końca. Tu się przebijemy? Nie, tu się, broń Boże, nie przebijemy teraz. No dobra, zróbmy tak, że śmigamy teraz tutaj, plus 5 turek. Szczerze pociąłbym wam to, ale nie mam czasu na to, bo już jest późna godzina, już jest prawie 19, jak ja to nagrywam. A na 19 teoretycznie powinienem wam dostarczyć materiał, nie? Więc no wybaczcie, no ale mam nadzieję, że posłuchacie sobie mojego pitolenia. Zresztą widzicie, że tutaj turki idą naprawdę, naprawdę szybko i sprawnie. Słuchajcie, postarajmy się teraz zrobić sobie naprawdę mocną armię. Dorzucimy sobie chyba do moralków te wszystkie artefakty nasze głupie, bo one się nam mogą przydać. To jak już jesteśmy tutaj, słuchajcie, śmignijmy się jeszcze po tych pierdołach. Pozgarniamy sobie wszystkie te smoki, kościane i tak dalej, bo one i tak nam będą potrzebne. Aha, tu nie mamy smoków, tu mamy tylko lisze i wampiry. Dobra, weźmy wampiry, bo się świetnie sprawdzają, słuchajcie. Wampierze, dawaj tutaj. Nawet przez to sobie przeskoczymy po drodze, spoko. Zgarnijmy sobie całą resztę armii. Ja wiem, że tutaj każdy tydzień czekania to jest jeszcze więcej jednostek nieprzyjaciela, I know. No ale przynajmniej mamy fajne bitwy, nie? Jak już je rozgrywamy, to są przynajmniej fajne i duże. Więc nie mam nic chyba przeciwko temu, nie wiem jak wy, ale no ja na pewno nie mam. O, nie stać nas? A bo nam rtęci brakuje, no spoko. To i tak dorzuć jeszcze mi was, te misiaki. Jaką mam teraz armię, co? To. Anioły, diabły, tytany, spoko. I chyba mogę jeszcze tego strzelca dorzucić, nie? Chyba mogę. Mamy 20 klocka, zaraz kolejne 2000 nam przyrośnie. No dobra, spoko. Szczerze mówiąc, na czas biegania jeszcze dasz mi was, was mamy za darmo, a wzięcie was będzie oznaczało jeszcze parę dodatkowych sztuk złota na turę. No 300 sztuk złota, słuchajcie, to nie w kij pierdział, nie dojdziesz tam w jedną turę, nie dojdziesz, no to śmigaj tutaj. Najsampierw.
Oddajmy Turkię. Nie mamy, kurde, rtęciuchy, nie? Rtęć się przyda. A w ogóle nam się te zasoby przydadzą. No racja, przecież nam się te zasoby jeszcze przydadzą. Dobra, chodźmy tutaj do chłopa. Chodźmy zaraz do targowiska, bo tam było. Nie wiem, czy na targowisku mogę sprzedawać artefakty. Chyba mogę. Powinienem móc chyba. Dobra, bierz tych chłopów. Chłopków, roztropków, spoko. A, patrzcie, mamy kopalnię wszystkiego, a nie widzę nigdzie tej kopalni rtęci, nie? Nie widzę tutaj nigdzie tego alchemika. No, bez kitu, nie ma nigdzie. Niesamowite, no to trochę nas gra rucha, nie? Twórcy map nas trochę ruchają, no ale spoko. Chyba że założyli, że weźmiemy te wszystkie smoki kościane, które są tutaj i z nimi sobie już dalej przejdziemy, nie? Być może tak było, nie wykluczam. Tak czy srak, wyprzedajmy się, a nie możemy się wyprzedać. Uj, niedobrze, no dobra. To zróbmy to w ten sposób. Ten sposób, o. Gdzieś tyle. Tego mamy chyba stały przyrost, nie? Więc gdzieś tyle i tyle. Resztę sobie tutaj na hajsiwo pozamieniamy. A, chyba siarki jeszcze potrzebujemy, nie? Mhm. Tyle. Tyle. Dobra, powinno starczyć raczej, nie? Bardziej kwestia to jest teraz finansów u nas, niźli jakiś tam innych pierdolet. Śmigaj tutaj. Ulepszymy sobie wampirki, słuchajcie, ulepszymy sobie strzelców, żeby już byli. Założymy sobie tę koronkę do morali, zobaczymy, jak tam będzie nam szło właśnie z moralami, z morale. Morale, o, dawaj tu, dawaj tam. I pokaż mi z ciekawości, jakie teraz mamy morale, co? Dwa, okej, jak dorzucimy pewnie jeszcze większą ilość armii, to będzie jeszcze gorzej, że tak powiem, więc może starajmy się nie. Was ulepszymy i was ulepszymy. A resztę tałatajstwa zaraz wywalamy. No i chyba już możemy zacząć tutaj powoli sobie zgarniać te jednostki. W sumie zanim tutaj skoczymy, to przeskoczymy sobie jeszcze przez aniołki, nie? Pozgarniamy co mamy pozgarniać. No i taki ten scenariusz, widzicie, chodzony jest bardzo, nie? Jest bardzo chodzonym scenariuszem. Dorzucaj anioły, więcej nam nie potrzeba i tak w tej armii. Was możemy wypieprzyć, tak szczerze mówiąc, i tego Rakshasa. Nie, nie potrzebujemy więcej w tej armii. Na spokojnie, na spokojnie, na luzaku. Nawet nie musiałem ich teraz wypieprzać, no ale trudno już. Sądzę, że i tak mamy armię wystarczająco mocną na pobawienie się tym wszystkim. Okej, was jest bardzo niskie niebezpieczeństwo na was, więc spróbujemy z wami powalczyć. Powtórzmy. Nie chciałbym tracić strzelca, słuchajcie, tak od razu. Ustaw się tak, ustaw się tak. Ty jesteś ulepszony, więc możesz sobie tam skakać trochę. Dobra, spoko. A chłopów nie wystawiajmy, bo i po co. Dobra, spoko. Jak wygląda nasze morale? No jest na 2, no to jest git. Ty masz jakieś czary? Powiedz ty mi. No masz many 18, nie? Dawaj tu. Spoko, podleć tu. Spoko. Strzelaj w gnoja. No liczyłem na szczęście, szczerze mówiąc, ale spadł z inicjatywą, więc jest git. Czy ty do niego podlecisz, czy ja teraz rzucę? Nie, podlecisz, jest git, okej. Dawaj, raz, dwa, <laughs> wow, ze szczęściem, pięknie. Okej, i czy nam się uda ciebie tutaj jakoś... A, my nie mamy żadnego...
A spróbujmy, może nam wpadnie inicjatywa na aniele na przykład. No nie wpadła, szkoda. Masz kulkę ognia? Masz. Ajajajaj, to ja już wolałem, kolego, żebyś ty mi się wbijał w łowczych, no. Dobra, trudno. Ze szczęściem, wow, ale przypieprzył. No dobra, okej, no spoko. To anioł straty, nie? Bo chyba wampirów mamy teraz tyle, ile mieliśmy w takim razie. No, jeden anioł straty. No szkoda, no ale to i tak jak mówię, to nie jest duża strata, bo to sobie zdążymy odbudować na luzaczku. Dawaj to jeszcze. To. To daje chyba morale -2 przeciwnikom, nie? Ten pierścionek, co teraz zgarnęliśmy, no spoko. O, proszę bardzo, jak nam skrzyneczkę tu schowali, nie? Dajmy Turkię. Ja sobie tutaj porobię machlojki na kamerce standardowo, bo strasznie się wytętegi się wuje ostatnio. Ale to słuchajcie, że sądzę, że jeszcze w tym tygodniu zdążę ją naprawić, bo po prostu potrzebuję porobić sobie parę aktualizacji na komputerze, dać mu odpocząć, zamknąć go na jakąś chwilę, powyłączać wszystko, co się da. On od... Wow. Od już nie wiem ilu leci na pełnych obrotach cały czas, no może nie na pełnych, ale no cały czas jest na chodzie, że tak powiem, bo... O, buty szybkiej podróży, zajebiście. Jest na chodzie, no bo piszę te wszystkie, wiecie, pierdoły w tle i cały czas jest to wszystko odpalone i zwyczajnie w świecie nie ma nawet czasu, żeby on sobie mógł złapać oddech, nie? Daj mi ten do morale, niech se tam stoi u nas już. Ten artefakcior, dawaj tu. 1500 golda spoko, 1000, 2000 golda spoko. Tak, zawalczmy ze strażnikami, nic nie traćmy, cudownie. No i dorzucaj jednego kościanego smocka. Wbijamy teraz w was. Pytanie, ile tych tytanów będzie, bo one mogą być dla nas zabójcze. Mnóstwo, okej. Okej, to było dobre. Dobra, spoko. I teraz jest cała armia, którą zebrałem, poszła po prostu psu w dupę, nie? Ojej, my jeszcze z wami będziemy musieli zawalczyć. Spróbujmy, ich jest grupa tylko, oni chyba nie przyrastają. Ojej. Dobra, wezmę. Wezmę, ale o, i na ten statek, słuchajcie, musimy się udać. I będziemy tutaj już kończyć misję, nie? Więc zanim cokolwiek, to zbierzemy sobie jeszcze raz armię. Potrzebujemy do tego dużo, dużo, dużo finansów, słuchajcie. Naprawdę dużo finansów do tego potrzebujemy. No i będziemy mogli się już udać do klucznika. Aha, jeszcze bym chciał te utopię porobić, nie? Czy ja porobię utopię z tym, co mam aktualnie? Chyba nie. Możemy zapisać rozgrywkę i spróbować, jak to wygląda. Ojej, fatalnie to wygląda. Dawaj tutaj. Zgarniemy sobie tyle, ile się da zgarnąć na przyroście. Spróbujemy jeszcze was. Tłum na niskim, ale dalej tłum, nie? No właśnie. Dobra, pozbądźmy się tego chłopa, co mamy. Jedyneczkami oczywiście, bo oni już tutaj nie są nam potrzebni za bardzo. Zgarniemy sobie armię jeszcze z... Skąd? Ojej, ilu ich jest. Oni przebiegają cały ten.
I w anioła, dobra, spoko. Zwejtuj. Wbijaj. Okej, 16, nice. Nie wiem, ładuj gdziekolwiek, tak szczerze. Jej, to jest bardzo trudna bitwa. Nie wiem, czy sobie nie wczytamy rozgrywki, wiecie? Bo to będą ogromne, naprawdę olbrzymie straty, nie? Stań se tu, stań se tu. Nie, to są za duże straty, słuchajcie. A ja potrzebuję tej armii jednak teraz, bo to znowu będzie dłubanie 20 tur, zanim ja pozbieram tego wszystkiego, co jest potrzebne. Idźmy już po prostu tutaj. Postarajmy się to zgarnąć jak najwięcej wojska. Spróbujemy zrobić tę smoczą utopię. Nie sądzę, żeby nam miało wyjść, no ale jak wyjdzie, to będzie fajnie. A jak nie wyjdzie, to trudno. Dobra, to wolę tych 200 chłopa niż te dżiny. Spróbujemy porobić. No jak się nie uda, to tak jak mówię, trudno. Najwyżej sobie zrobimy ten scenariusz bez tej utopii. A jak się uda, to będzie no fajnie, bo to jednak utopia, nie? Dobra, weźmiemy te straty. No i proszę bardzo, elegancki tutaj wynik mamy. Okej, teraz możemy już na spokojnie udać się po diabły i całą resztę tałatajstwa. A resztę tego słowa. No może ja wam powiem wreszcie, co tutaj jest potrzebne do osiągnięcia tej misji, co? Potrzebujemy tak, podobno jednego tytana, dwa diabły, 5 aniołów i dwa smoki. Więc wbijamy tutaj. Tylko tak, od razu. Wypieprzajcie. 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 Dobra. Jeszcze raz. Co my potrzebujemy? Dwa smoki zaraz sobie zrobimy. Dwa diabły. Jednego tytana. Ok. Czyli teraz bierzemy sobie dwa diabły. Tytany już mamy. Diaboły tylko dwa nam wystarczą. Super. To potrzebujemy się wrócić tak naprawdę tylko i wyłącznie po anioły, więc śmigaj tutaj. Wiem, że to jest jeszcze dużo do czyszczenia na tej mapie, jak sami zresztą widzicie, bo jest tutaj po prostu ogrom, ogrom jednostek, ogrom artefaktów i tak dalej do pozgarniania, no ale tak jak mówię, nie ma to już większego sensu, bo zwyczajnie w świecie, no widzicie, że to już jest koniec mapy, nie? Dobra, jeden tytan, to sobie teraz podzielimy. Porobimy sobie te wszystkie jednostki, to jakie mają być. Ty, aniołku, no wyglądasz pięknie, jesteś przystojny, ale musisz wypieprzać. Jeden titan, więc wy wypieprzacie. I dwa smoczki, dwa diabły, idealnie. No i te wampiry tam sobie mogą być. Najwyżej je wywalimy, jak nam nie będą chcieli dać klucza, więc śmigamy teraz sobie po klucz. No i tak to wyglądało, słuchajcie, taki oto scenariusz, bardzo ciekawy, bardzo interesujący na pewno. Nigdy w życiu nie miałem z nim do czynienia. Nie sądziłem, że są takie scenariusze w takim kazusie robione w Heroesach 5, więc jest to na pewno ciekawe przeżycie dla mnie.
I też trochę mi to pokazało o tej grze, nie? Taką stronę, od której tej gry tak naprawdę nie znałem. Wypieprzaj, chłopie. Nie chcę cię, ale widać, że dyplomacja działa. Okej, nowy cel. No to ja już tutaj byłem. Liczba mocy. Czytaliśmy to sobie. To nie wiem, skąd ja miałem ten zapis mój, z który wczytałem, no ale... No właśnie, już jest cel zrealizowany, więc fantastycznie. No i śmigamy teraz tam, widzę, że tam gdzieś droga była zablokowana, więc naokoło. No i co? Następny scenariusz, jeszcze nie wiem, czy chcemy sobie podnieść poprzeczkę, jeśli chodzi o trudność tego scenariusza. Możemy spróbować, słuchajcie. No oczywiście już wracamy do Dzikich Hord, standardowo, już nie będziemy się tutaj bawić w podstawowej wersji Heroesów, bo tak jak mówię, tylko ten scenariusz był na tyle wyjątkowy, że byłem zmuszony do przerzucenia się na podstawkę Heroesów piątych. Więc w następnym scenariuszu już wrócimy sobie na spokojnie, na spokojnie do Dzikich Hord. Patrzcie, tam jeszcze tam kawalerzyści stanęli, niesamowite. Chcą nam utrudnić jak najbardziej. Otwieramy. No i co? No i tyle, nie? Kończymy sobie scenariusz. Był bardzo ciekawy, był fajnym doświadczeniem, no ale wszystko co dobre kiedyś się musi skończyć. Tym samym realizujemy ostatni cel i kończymy sobie tę misję. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Widzimy się i słyszymy się już jutro w kolejnym materiale z Heroesów 5. Trzymajcie się, cześć.